Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę innych członków komisji. Także
Dobra, e, teraz pan przewodniczący.
dobrze, my jeszcze tylko w kwestii, bo rozumiem wniosek, tak?
Tak, chciałbym również.
Dobrze, to chciałbym członek komisji tylko wniosek jeszcze złożę i...
Chciałbym złożyć wniosek o uregulowanie własności rowów kanałów odprowadzających wodę z gruntów mieszkalnych oraz rolnych od Dębogórza Wybudowania do Zatoki przez Kazimierz, Mosty oraz Rewy.
Słusznie.
O uregulowanie y, własności.
A to granice są przecież.
Tak, ale no uważam, że gmina powinna, powinna je przejąć na...
Powinna, w ogóle generalnie wszystkie cieki wodne powinna przejąć spółka wodna.
A to, to...
My możemy w tym nie uczestniczyć. Słuchajcie, my mamy co w życiu robić. To mieszkańcy powinni.
Dobrze, poddajmy pod głosowanie ten wniosek.
Tak, niech jest.
Ja tutaj, autor ma na myśli, drodzy Państwo, że
To, to jest.
No ale to może autor niech się wypowie, panie przewodniczący, bo,
są...
Chodzi o to, że
Niech, niech
bo ja jestem bardzo ciekaw.
rowy
uzasadni.
No ktoś, ktoś precyzuje, a pan...
w momencie, w którym zostały zakryte, została zakryta rzeka w Dębogórzu Wybudowaniu, tak?
Niech uzasadni.
P W I K wprowadził e, tą rurę na oczyszczone ścieki, tak? To w tym momencie przez grunty prywatne wzdłuż tego kanału zostały poprowadzone rowy, można to nazwać tak, które miały e, odwodnić te tereny, miały z piwnic jakby powyciągać tą wodę. No niestety te rowy są powyżej fundamentów.
I nic nie dają.
E, tak, a obecnie jest taki problem, e, bo jednak w pewnym stopniu one sprawdzają się, tylko no niestety gmina nie może ich czyścić w związku z tym, że część z tych gruntów leży na terenach prywatnych. A tutaj no niestety ci mieszkańcy czy ci właściciele gruntów no nie są temu winni. Tak? No trzeba to po prostu uregulować, żeby gmina to przejęła na własny stan i następnie po prostu cyklicznie.
Ale czy gmina będzie chciała też e, nieść w kosztach e, tego?
I tak gmina musi czyścić te rowy.
Mhm.
I tak, i tak czyści.
Znaczy musi, nie musi, na terenie prywatnym nie, no nie są chyba zmuszeni, nie wiem, tak mi się wydaje.
Dobrze. A czy zamiast przejmować grunty, niech po prostu zmusić gminę do,
Znaczy no
Powołania spółki wodnej.
do
nikogo nie można do niczego
Znaczy, proszę Panie Henryku, ja
Nie, nie, nie gmina.
zmuszać, no to
się zaraz też...
Ja, ja może
sformułowanie, no zmuszanie
Gmina
tutaj...
prywatnych też nie jest dobrym rozwiązaniem.
wykonała te rowy.
żeby gmina oczyszczała te rowy, nic więcej.
Ja...
Dobrze, otwieram dyskusję na tym temacie.
Nie chcą właśnie niestety.
Dobra.
Panie, Panie Henryku, proszę.
Ja jak zwykle lubię upraszczać sprawy, a mianowicie, jeżeli tak jest, że to są prywatne działki i P W I K spowodował tam szkodę, że nie ma odpływu i tak dalej. Proponuję co innego, żeby urząd zobligować do pomocy prawnej właścicielom, którzy właściciele mają prawo zgodnie z prawem wodnym na przywrócenie tego stanu prawidłowego.
Do widzenia.
Gmina praktycznie tutaj nie ma nic do gadania. Jeżeli to nie jest jej grunt, to na jakiej podstawie?
A najba- najłatwiej by było przygotować takie pisma dla tych prywatnych osób, bo ja rozumiem, że oni tego nie zrobią sami, tak?
No tak.
Ja, drodzy Państwo, ja, ja przepraszam, Krzysztof, jak pozwolisz, jako przewodniczący chcę Państwu wyjaśnić jedną rzecz, żebyście mieli też taką y, wiedzę, że jak był modernizowany kanał na pewnym odcinku, to myśmy już wielokrotnie to poruszali, tą sprawę, y, kiedy odcinek Dębogórza, Wybudowania i Kazimierza był zamykany w szczelną rurę, to było zaplanowane odwodnienie równolegle.
I, i, i w ten sposób, że...
Drenaż liniowe, które miało regulować stosunki wodne po prostu, tak? Czyli projektanci przewidzieli, że jak się zamknie coś w szczelną rurę, a dotychczas płynęły wody opadowe, gruntowe tym samym kanałem wraz z tymi ściekami, no że takie zjawisko nastąpi, że jak ścieki odizolujemy, to te wody gruntowe nie będą po prostu miały którędy przepływać.
No oczywiście. Dokładnie.
I był taki równolegle, miał być zaprojektowany, wybudowany drenaż. I co się okazało? Inwestor z przyczyn ekonomicznych uznał, że mu się to nie kalkuluje, bo najdroższym po prostu kosztem była budowa tego drenażu, a jego tylko interesowało zamknąć ścieki w szczelną rurę. I wystąpił z projektem zamiennym do organu, do wójta tutaj jeszcze wcześniej, tutaj panującego, i dostał uzgodnienie na projekt zamienny. I zamiast tych kamieni obsypano tą rurę gliną. I spowodowano w ten sposób szkodę tak naprawdę, bo te wody gruntowe zaczęły wybijać po prostu, można powiedzieć, ludziom w piwnicach.
Dokładnie.
I w ten czas y, y, problem powstał społeczny. Gmina próbowała go rozwiązać, kopiąc rowy melioracyjne, żeby te stosunki wodne uregulować. Oczywiście nie pytając się niektórych właścicieli, powstały one na również gruntach, można powiedzieć, prywatnych.
Dokładnie.
I też jest taki jeszcze rów, przykładowo przebiegający przez, przez miejscowość Kazimierz, sołectwo, gdzie jest głów, rów to zbiorczy. Ustawa o planowaniu mówi, że obowiązek czyszczenia rowu ma użytkownik lub właściciel. I teraz też organ staje przed takim faktem, że problem jest spory, bo miejscowość Kazimierz nie jest odwadniana, no bo środki publiczne trudniej jest wydatkować w momencie, kiedy główny zbiorczy rów e, właścicielami są prywatne osoby. I uważam, że tutaj jakby ta wniosek ma służyć temu, żeby gmina po prostu starała się przejąć ten grunt, bo on tak naprawdę służy temu, żeby regulować te stosunki y, jakby sołectwu i Dębogórze wybudowaniu, i Kazimierz, tak?
On i Kazimierz.
I to jakby nie generalizujmy, żeby wykupywać po prostu rowy melioracyjne, tylko chodzi te dwa konkretne przypadki, gdzie tutaj winę możemy się doszukiwać od organu, a problem pozostał po stronie społecznej po prostu, tak?
Hmm. To na, na jakiej podstawie gmina by miała to przejąć?
I to Wie pan, powiem panu tak, tak jak kupuje się nieruchomości po prostu od właścicieli prywatnych, tak, na, na różnych po prostu zasadach, no, czy pod zieleń, czy pod inną funkcję, no to myślę, że tutaj, jeśli jest wniosek z komisji, żeby tą sprawę uporządkować, żeby to był działka, na którym przebiega rów gminna, no to myślę, że to już jest sprawa po prostu wójta, który,
Przede wszystkim.
Jedną, jedną korektę tylko.
który bez problemu uzasadni
Ja chciałbym jeszcze coś dodać tutaj.
Nie, nie.
jakby tutaj celowość po prostu tego zakupu.
Ale jedną tylko, jedną małą drobną uwagę, tylko
Chciałbym...
Tak.
słuchaj. Nie gmina tutaj wykonała szkodę, tylko ten, który wybudował, wybudował kanał.
Pewik.
On zajął naturalny cień i to on powinien być przywołany przez gminę do wykupu tych, tych obszarów, ponieważ jego kanał powoduje w konsekwencji...
Dlatego chcemy, żeby gmina uregulowała te stosunki po prostu.
Tak, i to
Tak.
Więc jeżeli gmina, jak to zrobi?
apelujemy
Czy wpłynie właśnie na P E W I K,
No, no i,
na
na
i dobrze, bo też było jedną z moich kiedyś uwag, że ten, kto wyrządza szkodę, ponosi odpowiedzialność,
P W I K, czy...
Dokładnie.
Oczywiście, że tak.
ale wniosek nie dotyczy tylko wykupu, uregulowania. I w ten czas po
Dokładnie.
własności rowu, by móc po prostu tam działać.
prostu tak naprawdę jakie rozwiązanie przyjmie gmina, czy zobowiąże to po prostu inny podmiot, to już dla nas to już jest jakby nieważne.
Tak jest.
Najważniejsze, żeby nie działo to się, że właściciel nie wpuści maszyny po prostu, bo nie można udrożnić, bo to jest jego własność, tak?
A wszyscy do gminy mają pretensje.
Że coś siekolwiek wydarzy, to właściciel po prostu, który nie wyrażał zgody na wybudowanie tego rowu, żeby nie ponosił tej odpowiedzialności, żeby to było uregulowane, tak? Żebyśmy mogli to eksploatować, konserwować.
Ale można w tym wniosku, w tym wniosku wskazać, żeby wystąpiła gmina do
Znaczy po prostu
Ale to jest o
rulowania.
wniosku o uregulowanie właśnie własności rowów kanału.
uregulowanie, to już, to już myślę można podpowiedzieć.
Więc tutaj, czy gmina by nie chciała to przyjąć, czy wymusi na P W I K-u, to już jest odrębna sprawa.
Nie.
Najlepsze, najlepsze rozwiązanie.
No tak powinno być, ale żebyśmy sobie zdawali sprawę, ten rów od Dębogórza wybudowania przez Tatków Rów aż do drogi betonowej, on naprawdę jest bardzo rzadko.
No tak, ale to już...
Ostatnie, ostatnie czyszczenie od Tatków Rowu do betonówki miało miejsce trzy lata temu.
No, to jest zarośnięte.
No i obecnie to, jest, to są rowy, które te dwie wioski odwadniają. Jeżeli nie będziemy nic działać w tym kierunku, żeby tam po prostu była przepustowość, to niestety te dwie wioski zaraz znajdą się pod wodą. A drugim tematem, tuż właśnie, to jest jakby jeden odcinek, ale jest jeszcze od tej betonówki aż do zatoki. Również powinien być czyszczony. I to według mnie powinno być podzielone na dwa odrębne zadania i powinno być czyszczenie wykonywane tuż po żniwach, żeby móc czy po ściernisku, czy po w miarę suchym terenie działać, bo nie ma co się oszukiwać, są to tereny zalewowe, jest tam mokro i sprzęty po prostu potoną. Ale jeżeli nie uregulujemy tych jakby własności, to gmina ma związane ręce, żeby móc po prostu coś działać.
Znaczy generalnie, słuchajcie, idźmy tą drogą, kto sprawcą jest, ten odpowiada.
Zgadza się.
Tylko kto, kto ma wymusić?
Nie wierzę w to, że P W I K nie ma środków na to,
Dobrze.
Tylko że my
żeby, żeby
E, tak, drodzy
jesteśmy za malutcy, więc niech
No więc
Państwo,
urząd gminy się po prostu tym
to, to
ja myślę, że
zajmie.
ja na skróty, jak zwykle.
to nie jest...
Proszę Państwa, gmina na, nie na terenach, które nie jest własnością, nie powinna czy nie może nawet finansować pewnych kroków. To
Rozumiem, ale
W przypadkach awaryjnych, takich kryzysowych może, ale to jest wyodrębnione przypadek.
jest jedno. Drugie. Tak, no dobrze, ale, ale tutaj dodam. Przejąć w tej sytuacji by mogła gmina tylko w przypadku, jakby właściciele się zgodzili, rada zgodziła się i by nabyła to. Czy nieodpłatnie, odpłatnie, wtórna sprawa. Ale nie do końca jestem przekonany, że właściciele, wiedząc, że prędzej czy później to zostanie zlikwidowane, ten rów przez ten Kazimierz, że zgodzą się na pozbywanie się tego, jak za rok, za dwa czy trzy, będzie w ogóle w innym kierunku szło.
No nic nie będzie, panie Henryku, bo są rozmowy, to nie o to chodzi, żebyśmy y, mówili teraz o tym przebiegu przez Kazimierz, tylko kolega mówi od Dębogórza wybudowania do Kazimierz.
tak.
Y, mamy jeszcze odcinek od Kazimierza przez Łąki do drogi powiatowej w
Do... Tak.
Okej.
Pucku i tak naprawdę musi pan wiedzieć jedno, że myślę, że właściciele, bo jeśli prawo na nich leży i obowiązek ciąży, że zgodnie z ustawą y, y, odwodnieniową czy melioracyjną, nie chcę tutaj y, jakby teraz kaleczyć po prostu, y, obowiązek czyszczenia rowu melioracyjnego leży po stronie właściciela i użytkownika.
To
I jeśli po prostu ktoś będzie domagał się, bo ktoś jest zalewany, żeby te rowy były czyszczone, bo one temu służą, a ma to zadanie wykonywać po prostu gmina, to myślę, że właściciel będzie też zadowolony po prostu, że ten ciężar tej odpowiedzialności będzie też przeniesiony, a korzyść będą mieli mieszkańcy, bo to ma służyć odwodnieniu mieszkańcom.
Właśnie to jest to.
I to o to chodzi.
Te rowy nie służą tylko
I przede
zgadza się,
rolnikom.
wszystkim, żebyśmy sprawnie mogli je udrażniać.
One służą społeczeństwu.
obojętnie jaką drogą, ale trzeba wymusić na P W I K-u te działania.
No trzeba to uregulować.
Tylko, tylko akurat od Kazimierza tam P W I K nie ma nic tak naprawdę do powiedzenia, bo tu mamy dwie sprawy.
Stan własności po prostu na tym terenie.
Jedną, y, która dotyczy faktycznie P W I K-u, to co wspomniałem, co Marek tu podkreślił, Dębogórze, wybudowanie Kazimierz, co do tej szkody.
Tak.
Tu jest kwestia jakby uregulowania i kto będzie odpowiadał, to już jest jakby sprawa y, pani wójt tutaj,
Tak.
Na tym odcinku.
jak to rozwiąże, jak to rozwiąże, zaś od Kazimierza do drogi, y, można powiedzieć, puckiej, tak zwany Tatków Rów, co wielokrotnie tu jest podnoszony, że jest nieudrażniany, nieczyszczony i miejscowość Kazimierz jest zatapiana poprzez to, czy tereny sąsiednie, to to jest jakby niezwiązane z P W I K-iem. A tam są grunty, po prostu to jest duży rów, grunty prywatne na pewnym odcinku, na pewnym odcinku tylko, które trzeba uregulować. Taki sam odcinek jest między Bukowym Lasem a morzem, tak? Mamy R tam siedem czy dziesięć, gdzie jest wszędzie uregulowany od drogi Puck do do Bukowego Lasu, a ten odcinek jest nieuregulowany po prostu, jest częścią prywatną.
Dziesięć.
I uważam, że też powinien być on po prostu jakby tutaj.
Uporządkowany. Okej.
I mówimy o takich sytuacjach, tak?
Bardzo dobrze.
Ja bym proponował poddać go pod głosowanie, bo myślę, że tutaj wszystkim też...
Tak jest.
Mogę coś jeszcze też powiedzieć?
Ja tylko poddam pod głosowanie
Znaczy
Dobra.
ten wniosek, tak?
dyskusja, znaczy nie dyskusja, jeżeli dotyczy tematu,
Yy,
Jeśli tego
to...
to znaczy ogólny rowów, bo te rowy, o których ty tam mówisz, Tatków rów i nie wiem dokładnie który, mój mąż najprawdopodobniej by powiedział więcej, bo jest i podłączona Rumia.
rowu, tak? Dobrze.
Tak, dokładnie.
Yy, było na początku, jak port Rumia budowali,
Tak.
Tak.
to było w zobowiązaniu, że muszą ten rów wyczyścić i oni go wyczyścili, ale jednorazowo.
Raz, raz.
No tak.
Ile lat jest...
No tak.
Yy, teraz Gdynia się podłączała z waszej strony, czy ktoś tam interweniował, ale oni się włączają.
Dlatego... Tak. Tak.
Powinni y, pieniądze na czyszczenie, utrzymanie tego rowu dawać.
Spółka wodna.
Bo nie wiem, przepraszam, jak teraz po tym nawalnym deszczu, który był przedwczoraj, jak
Ale kto ma...
Spółka wodna.
wyglądały łąki.
Spółka wodna, słuchajcie, naprawdę.
Spółka wodna.
Yy, nie, to nie tak.
Oba sołectwa były pod wodą.
To nie tak, bo ci, którzy użytkują, są zobowiązani procentowo ponosić koszty.
Tak jest.
I teraz y, deszcz nawalny, nie wiem jak teraz, bo nie byłam na łąkach, ale był taki rok, że na łąkach jechałeś drogą, a dookoła jak zalew.
Tak.
I co się okazało?
Dokładnie.
Rumia poniosła trzydzieści ileś milionów strat i pompowali wodę. I to nie było w dniu nawalnym, tylko dwa dni później, bo oni dawali ile tylko.
Tak. Dwa dni później było.
Myśmy z Rumią rozmawiali, no przecież my tyle strat mamy. A co to nas do cholery interesuje? Jakie my mamy straty?
Tak.
Bo rolnik nie mógł wjechać sianokosów zrobić.
Ale słuchajcie, spółka wodna pozyskuje środki z Unii Europejskiej na tego typu
I czy ktoś w ogóle występuje o to, żeby oni
I to się nazywa zielona retencja.
inwestycje. To się nazywa zielona retencja. I dlaczego myśmy proponowali pani wójt, żeby skontaktowała się z Rumią, z Rumią, która obejmuje z Gdynią i wspólnie te, te duże, duże, duże aglomeracje
Duży program Wód Polskich i Gdańska. Dwa tygodnie temu nie poszli znowu. Od tygodni rozmawiam i działam.
Roz...
powinny wejść do tej spółki i wspólnie wystąpić o środki unijne. Wielokrotnie więcej dostaniemy, im więcej podmiotów sąsiednich będzie w tym uczestniczyło.
Się zaangażuję.
Tak.
Po prostu, bo to jest program wtedy wykraczający poza obszar grajdołku, jakim jest Kosakowo. Jeżeli z tego samego rowu korzysta i, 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 i Rumia, i, i Chylonia, i Gdynia, i jeszcze tam jakieś...
A Port Gdyński jest takim inwestorem, musi odwodnić całe swoje tereny
Dobrze.
A, a port
nowe.
Drodzy Państwo, i, i,
Rumia ile?
Ten wniosek jest pod, po to, go, po to go złożyłem, po to, by tymi kosztami, właśnie wszyscy korzystają z tego rowu, a kosztami stara się obciążyć tego naj, najmniejszego
no, e, tak. Ja go, ja go, ja...
No właśnie.
rolnika.
Dokładnie. I, i on ma czyścić Dla nich rów.
Dlatego nie można do tego Dlatego musimy to uregulować, bo ten rolnik już ręce załamuje.
No, no, jakieś proporcje zostały...
Zaraz są żniwa, on nie może wjechać.
Dokładnie.
Siano kosy, on nie może wjechać. On cały czas musi czyścić, żeby ta woda spłynęła. Zanim ona spłynie, miną dwa trzy dni, a w międzyczasie bobry już tamę zrobią.
Dokładnie.
Jasne.
Tak.
Drodzy Państwo, czytam ten wniosek i oddaję go pod głosowanie.
To głosować.
Wniosek o uregulowanie własności rowów, kanałów odprowadzących wodę z gruntów mieszkalnych oraz rolnych od Dębogórza wybudowania do Zatoki przez y, sołectwo Kazimierz, Mosty oraz Rew.
Rewolucja na gminę, takie komisje merytoryczne było. Tak, nie było tego. Nie było. A dwadzieścia lat to obserwuję.
Kto jest za przyjęciem takiego wniosku?
Co, co? Mówię, że rewolucja historyczna w gminie.
Dwa, cztery, pięć. Jednego członka komisji nie ma.
Nie było nigdy. Nigdy.
E, czyli jednogłośnie. Aha, dwóch, przepraszam.
Bo Adam wyszedł, no i Piotra nie ma.
A tak, chodziło mi, że w dzisiejszej komisji po prostu ci, którzy wzięli udział.
Pan Adam nie jest zainteresowany.
Dobrze, czyli pięciu za, jednogłośnie.
Obciąć mu wynagrodzenie.
Wniosek przeszedł jednogłośnie. Drodzy Państwo, jeszcze mamy, Panie Grzegorzu, proszę. W sprawach bieżących.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja jestem mieszkańcem Mostów od dwudziestu paru lat. Ja mam trzy wnioski. Pierwszy dotyczy przedłużenia upustu tej wody, która jest z P G N I G. Bo w dalszym ciągu to jest tutaj bardzo blisko i zatruwa to, jakby nie patrzeć, tu nasze środowisko. Czyli powołanie też ewentualnej ekspertyzy dotyczącej wpływu obecnego zrzutu tej wody na środowisko wodne, jakie tutaj jest.
Nie, nie, nie ma takiej. Mowa o tym pukaniu z P G N I G?
Tak, mowa tutaj, bo że, że jest, ale w dalszym ciągu woda jest tutaj, yy, już nie płuczą, ale będą płukać.
To, to teraz nie pukają.
Bo zaraz,
A!
Zbiorniki wodorowe.
tak, zaraz właśnie chcę to powiedzieć. To jest pierwsza, pierwsza rzecz. Druga rzecz, e, bardzo ważna, drugi wniosek, to zwrócenie się do e, P G N I G, jakie mają oni plany w perspektywie zagospodarowania, czy też wykorzystania tych gruntów, ewentualne e, rozszerzenie na zbiorniki wodorowe. Bo tak jak wówczas referendum robiliśmy, to ja osobiście podkreślałem e, rangę tego ewentualnego wykorzystania tych zbiorników w perspektywie czasu pod wodór, czy na wodór. I tutaj był spór, gdzie udowodniłem, że rzeczywiście taka, taka możliwość jest, ponieważ w Niemczech akurat takie kawerny są wykorzystywane w tym celu. To jest drugi wniosek. Trzeci wniosek. Jaka jest możliwość zagospodarowania tego popieliska w kontekście Gdyby tam z, y, zrobić, powiedzmy, te e, e, działki.
Zielonego Ładu.
O którym e, mówimy popielisku niewykorzystanym czy wykorzystanym?
Niewykorzystane.
Niewykorzystane.
Nieużywane, tak.
Niewykorzystany.
Jeszcze raz.
Czyli nie mówimy o popielisku, tylko mówimy, bo to są tereny, ja wiem, że wy to
Jako sam, tak.
Żeby to
jakby
Tak.
w skrócie myślowym, ale zapomnijmy o popiołach.
No ale nie wszyscy wiedzą o tym.
To jest
Ale w kontekście takiego wykorzystania w celu podniesienia, w celu podniesienia tutaj e, atrakcyjności e, tej,
terenów niewykorzystanych pod składowisko popiołów.
biologiczne i turystyczne.
tej gminy.
Wykorzystania gruntów gminy.
Jaka jest możliwość zagospodarowania terenów niewykorzystanych pod składowisko?
Bo wówczas w planach zagospodarowania zastrzegaliśmy, że, e, i tu była oto walka, pamiętasz Marcin, jak to było, że e, żeby uniemożliwić,
Ekspansję gazowniki.
nie, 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 uniemożliwić wykorzystanie tych kawern na zrzut śmieci, czyli odpadów e, e, jądrowych, prawda, i też e, e, tego wodoru. No bo ja tutaj podałem przykład, jak, jak silna, jak wielka różnica jest między czarnym prochem a trotylem, a teraz, a jaka jest różnica między trotylem a wodorem, to jest niewyobrażalna różnica. I gdyby tam, a, a jak mówię, jest najważniejszy jest tutaj i zwykle czynnik ludzki, gdzie wydaje nam się, instalacje są zabezpieczone, są przewidywane, ale okazuje się, że niespodzianki w postaci ludzkiej, często nie tyle głupoty, co, co niedopatrzenia, czy też jakiegoś błędu, czy też jakiejś awarii, może spowodować to, tak jak tutaj, tutaj pan Jakubek mówił, nasz grunt się zapada. Czyli nasz się grunt zapada, to może tak, gaz nie przejdzie, prawda, ale wodór może przenikać.
A wodór może przenikać. Wodór przenika przez stal, nie wiem czy wiecie. To jest, to jest najpierwszy parametr, na który powinno nam wszystkim tak, o, i oczy się otworzyć.
W związku z tym należy, no, w związku z tym należy dołożyć naprawdę mocnego starania o to, żeby uwzględnić ich, ich P G N I G plany, jakie oni mają w stosunku, bo wiadomo, specustawa, interes narodowy, może i nic tutaj wiele nie zrobimy, ale w tym momencie dla mnie to będzie jasna wskazówka, że ja już tym mieszkańcem to nie chcę być, bo nie chcę mieszkać.
Grzegorz, podpowiem.
No.
Taką szklankę, gdyby napełnić wodorem i z tlenem i gdyby ktokolwiek zapalił, to uwierzcie, bylibyśmy wszyscy pokaleczeni odłamkami.
Pierwsze. Wodnej ekspertyzy
Ja jestem jubilerem zawodu, to jest jeden z moich zawodów, mistrzem jubilerstwa.
To, to wszystko na razie.
I, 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 i powiem wam, że używałem palnika wodorowego.
Wniosek w związku, w związku
To jest taki przypadek, kiedy trzeba uzyskać bardzo wysoką temperaturę poprzez igłę lekarską. Ten palnik działa.
z
Wydostaje się mikroskopijne ilości tego wodoru, ale na tyle płomień silny jest, że y, spalając, y, spalając się, jak jest pierścionek z diamentem, a ja muszę tu przylutować w pobliżu, to krótkotrwały ten płomień tutaj to zlutuje o bardzo wysokiej temperaturze, ale nie spali diamentu. Natomiast co to znaczy w praktyce? Przy zapalaniu tego palnika to jest eksplozja. To nie jest takie puf. To jest takie pierdolnięcie, że głowa boli. A, a taka szklanka wodoru to rozerwie się na strzępy, będą wszyscy porażeni.
Czy pomóc tam w sformułowaniu tego wniosku, tych wniosków?
Miejcie, miejcie to na uwadze.
A firma mojego kuzyna robiła dwa lata temu opracowania już dla P G N I G E zamiany tych zbiorników na zbiorniki wodorowe. Czyli to już jest z zapisu robione, tak?
A ponieważ robię razem ze wspólnikiem w ładunkach uszkodzonych i szkodach roz, różnego typu, najróżniejszego, my z doświadczenia trzydziestu prawie lat pracy, z doświadczenia wiemy, że nieszczęścia to się nie biorą dlatego, że ktoś je zaplanował, tylko właśnie, że zaplanował głupio, nie tak, pomylił się, wchodzi czynnik ludzki, wchodzą y, y, czynniki materiałowe, ukryte wady i tak dalej. I teraz przy nagromadzeniu tej technologii, czy coś może pójść nie tak? No przecież rakietą, y, y, jak latali w kosmos, to one nie wybuchały dlatego, że ktoś chciał, tylko starali się wszyscy robić, żeby nie wybuchły, a jednak co któraś wybuchała. Z instalacjami jest podobnie. One są z założenia projektowane tak, żeby się nic nie zdarzyło, mają tysiąc zabezpieczeń i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, dlaczego ja tak cisnąłem Ekomarinę? Kończę. Dlaczego tak cisnąłem Ekomarinę? Kanały to jest naturalny wskaźnik, że coś z tego spod ziemi się wydostaje. To nie musi być z kawerny, to może być z rurociągu. Jeżeli będzie się przesączać, to się pojawi w postaci bąbelków. A to jest pierwszy sygnał.
Zbudować.
Głupi, prosty. Wulkanizator się spytajcie, dlaczego zanurza oponę w wodzie, żeby co, sprawdzić, że, że czy jest cała? Nie, żeby, czy, czy coś, powietrze schodzi, czy nie. Bądźmy na to, na takie stare sposoby uczuleni, to wszystko.
Wniosek o zwrócenie się. Ja jak mogę się tutaj odnieść jako przewodniczący, to tak, drodzy Państwo, temat jest bardzo ważny na pewno i chyba jeden z najważniejszych po prostu tutaj, który się toczy od lat i który tak naprawdę nie został w żaden sposób jeszcze do końca rozwiązany ani zakończony. Ja tutaj wielokrotnie, jak, bo uważam tak, jako przewodniczący, jako ja, jako też radny, jako mieszkaniec, że władztwo planistyczne powinno, leży po stronie władz gminy. I to my mamy tak naprawdę decydować, co tutaj ma być i jak ta gmina ma wyglądać za ileś lat po prostu, tak? I mamy prawo zwyczajnie się po prostu bać, yy, obawiać. No i przede wszystkim to tutaj, tak jak wielokrotnie kiedyś było mówione, to mieszkańcy się osiedlili tylko z tego względu, żeby spełniać swoje marzenia tutaj, tak?
No.
Bo ze względu na te walory i na te krajobrazy. I nawet nie mają jakby tutaj wiedzy pełnej, co jest w sąsiedztwie i co tak naprawdę tutaj się planuje, tak? I jak był projekt Ekomariny forsowany przez już wiele lat, który jeszcze nie został uchwalony, mówimy o planie zagospodarowania dla tej inwestycji, to granica opracowania była tak szeroka, że w studium w kierunkach rozwoju gminy, zanim po prostu jakby ten pomysł musiał być najpierw wprowadzony właśnie do tego dokumentu, do kierunków rozwoju gminy, to w ten czas wpisywano rozwiązania dla górnictwa solnego odnośnie wodoru.
Ja z tego nie wiedziałem.
Stowarzyszenie Nasza Ziemia w ten czas, widząc, że mówi się o jednym, a robi się drugie, to w formie uwag wykreślała już w tamtym momencie te zapisy, żeby nie wynikało z nich jednoznacznie, że jest to przyzwolenie społeczne na tego rodzaju cele.
A żeby nie uniemożliwić ewentualne wniesienie.
Tak jest. I teraz, i teraz do czego nawiązuję? Oczywiście te projekty zostały dopracowane i tych zapisów bodajże ja, mi jest nie wiadomo, żeby one na tą chwilę były, ale inwestorzy dzisiaj korzystają z tak zwanych specustaw. I my już na to nie mamy aż takiego wpływu, jak przykładowo w tych dokumentach, tych podstawowych naszych, tak, czyli studium czy planach. Czyli krótko mówiąc, nie poszli już jakby omijając naszą wolę po prostu, czy, czy tutaj w tym zakresie i próbują jakby nas tutaj w tym uszczęśliwić, tak? Oczywiście są jeszcze inne formy, które tutaj trzeba uwzględnić, bezpieczeństwo i to, co Państwo wskazujecie, co Panowie tutaj mówicie, i to trzeba robić i to wymaga po prostu ekspertyz, ludzi z kompetencjami po prostu, którzy jakby w odpowiednich procedurach i w odpowiedni sposób też będą kierować wnioski, uwagi i myślę, że Rada będzie otwarta, żeby uchwały tego rodzaju podejmować, które mają po prostu jakby ochronić i zabezpieczyć tutaj interes mieszkańców, a przede wszystkim chodzi o ochronę mieszkańców, tak? Drodzy Państwo, no jest smutna informacja, która wypłynęła jakiś czas temu, że z dokumentów w momencie, kiedy było studium, tutaj mogę to Państwu pokazać, wykreślone funkcje tak naprawdę strefy bezzbiornikowego magazynowania, tak? Wpisano teren i obszar górniczy.
I teraz na etapie uzgadniania tego dokumentu, tego projektu, organy takie jak wojsko między innymi, które ma też dużo do powiedzenia, bo ma tutaj swój obiekt strategiczny, lotnisko, bomboskłady, y, mają tutaj po prostu paliwa, y, które służą też do zabezpieczenia sił natowskich, y, mamy paliwa pernowskie, które są w sąsiedztwie, no to zinterpretowali to, że są tam prace górnicze, jest jakaś butla z gazem, a stwierdzili, że nie wiedzą nic, że jest tu magazyn w strefie nalotu trzysta milionów.
Paliwa.
Jak się okazało, po prostu no, samorząd we wcześniejszym czasie pominął pewnego rodzaju uzgodnienia tak ważne i uchwalił plan z naruszeniem, w mojej ocenie. Oczywiście upłynęło już duże dużo czasu. W tej chwili mamy potencjalne zagrożenie, generalnie rzecz biorąc. Potwierdził to też jeden z wojskowych, bardzo wysoki, obecnie już jest w stanie spoczynku, ale jeszcze w ten czas czynny, tak, kiedy uzgadniał ten projekt, że takie potencjalne zagrożenia po prostu wystąpiły i teraz mamy problem tak naprawdę tego rodzaju, żeby tutaj osoby, które mają kompetencje po prostu, tak, wypowiadając się na ten temat, no, znalazły jakieś po prostu rozwiązania i organy, i inne jeszcze instytucje państwowe, tak, że byśmy my jako mieszkańcy czuli się bezpieczni. I teraz ten konflikt inwestycji strategicznych jest. On jest i, i na pewno tego rodzaju pomysły i to, co Państwo podnosicie, to one będą po prostu tylko potęgowały ten konflikt. I to musi znaleźć się rozwiązanie i na pewno odrębną komisję na ten temat poświęcimy, po prostu, bo to już dotyczy jakby środowiska. My jesteśmy częścią środowiska, bezpieczeństwa i to będzie wymagało po prostu jakby tutaj zaproszenia też osób, bo drodzy Państwo, powiem Wam, z tego co wiem, to wojewoda tylko dostał do wiadomości takie pismo, że ten konflikt inwestycji strategicznych jest. Zaś jak tu pytałem nasz aparat, tutaj, tutaj chociażby sztab antykryzysowy, to oni tej informacji nie mają. I jestem przekonany, że wyżej też nie mają.
Ja się boję tylko, że tą strefę dolotu zrobią nad Rewą i powiedzą, gdzie?
No to nie jest, Marek, tak proste, bo powiem szczerze, są